Patrz, co znalazłeś.
Mam konia.
Chyba z jednym.
Lądowałaś. Ale fake.
Pomyślałam,
Nowy.
Pomyślałem, że to na A.
Walk. Heaven.
O kurwa.
Oj, zbyt.
To był taki fake, że się przewrócił Zbychu.
Rzeczywiście się przewrócił.
Że psami.
Mhm, może być.
Przeładuj może.
Gdzie
No, tak, info.
Nice Siema.
Widzisz? Przeładowanie, pałace. To jest.
Szkoda, że nie mam kurwa klawiatury bezprzewodowej podpiętej do twojego komputera jeszcze.
Masz mało, Julka.
Dżungla.
Możesz spalić.
Spalcie, spalcie dżunglę, spalcie dżunglę.
Tylko nie za mocno i nie podskakuj.
Kurwa.
Nawet nie wiedziałem.
Dawaj, dawaj śmietnikiem, on tamtędy przyszedł, nie będzie się spodziewał.
Uziasek był.
250.
Taki ludźmi, którzy mnie lubią.
Kot. Oj, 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 oj.
Podkładka mi się skończyła.
Ale prawie obróciłem.
Job.
No kurwa balkon. No, ja pierdolę.
Sorry, baby.
Oj, oj, oj,
Kurwa, Tarzanie jebany! Kurwa, Taran, Tarzan jebany, skacze na lewo, na prawo.
On miał...
Robiłam, no nie.
Pistol, pistol.
O, Jantek!
Kurwa,
Ale pakiet przynajmniej byliście.
Zabiłem.
O, Jantek! Weź to z mnie na digla to.
Nie śmiej się z
z niego.
Nie szkaluj go.
Bo cię zbanuję.
Może zmienię kolegów, kurwa.
Po prostu.
Hej.
Daj mi tego skauta z agresji, coś innego, co?
Ty, a co ty jesteś, że mi dyktujesz? To oczywiście.
Mi się kurwa podoba.
Gdzieś. No dawaj go,
Strzelaj no! Level.
O, ja?
Level. <laughs> Nacisnij.
Widziałeś?
Nie no, kurwa! Nie mogę!
Lepiej wyrzucić.
To defuj.
Defuj, defuj.
Dobra, uciekaj, uciekaj już.
Defuj, defuj! Salazar Slytherin.
Salam aleikum.
Ty, wskoczył mi pomocy, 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 pomocy! Jezu, 1 HP ma! Nie trafiłem.
Pięknie, Pepa.
Tak.
Oj.
Z tyłu! No nie ma!
Przestrzeliłem ci nogę.
Z tyłu bierze.
Co zabiłeś go? Przecież to mój kill był.
Przez nogę.
Oj.
Dawajcie, belećcie.
Ja idę? Nie, nie.
Tak, Julka, no!
Dawaj, babuszka, dawaj niebieska.
Julka, leć!
Babuszka niebieska, dawaj.
Ja kurde myślałam, że idę.
Mam problemy. Mam kurwa problemy.
Do terapeuty.
Nice try.
On ma zeza chujos.
Ja uważam, że dzisiejszy świat jest niesamowity.
Czaję po prostu, no.
Kobiety mogą grać w kuchni.
Jeszcze tak jak mówiłaś,
Ale macie farta, nie mam ochoty się odpalać jako największa feministka karczewska, więc...
Nie, no, wiesz, że
będę się
Proszę, tak jak mówiłaś.
żartujemy. Ja Nie wiem jak.
Tak, że największa feministka, czyli najgrubsza, czy...
Trochę też? Nie no.
<clears throat> Nie, znaczy trochę tak.
Dawaj stópkę. Esso.
Kurwa, ile obrażeń.
Po co?
Coś chyba nie wyliczył.
Kup mi AWP, Julka.
Ale no. Plan, kurwa, sprytny.
Ale...
No proszę, no odkręcę tłumik dla ciebie nawet. Masz.
Co ty?
Bo kiedyś się tak porobił, ty.
Daj ryja.
Dwóch bibla, long.
No
Ciepła WP, ciepła WP.
Nie mogę trafić, no.
O!
O!
Nice, nice, Antek, zajebiście. <laughs> Przynajmniej...
Przynajmniej da.
S?
Jedna.
What the fuck? Zjebałam się, sorry.
Skocz.
Przebieg mi apsy.
Ewel Carlos.
O!
Kewa są.
To nie była głowa?
To była głowa.
To była.
Był jeden tam. Był, uważaj.
Łupy na midzie w cipę!
Fleszuję ci mida, fleszuję ci mida. Jeszcze jakiś?
Pałace.
Ale to fleszuję i tak.
No scope na flashu.
One more!
Ja nie umiem. O, jest tam.
W locie?
No
Po prawej. Okej. Tu.
Ja w 14 hopa zrobiłem, czy?
Mówiłam pewnie. O.
Uuu.
Bartek ma kurwa wallhacka, to jest potwierdzone.
Kurwa mać.
Dziwko! Na chuj kocasz! Co ja ci zrobiłam? Kurwa, że ty kucasz.
Chciał ci do... Dobra, nie dobrze. Dawaj, dawaj.
No to za cep. Nie mogę.
Dobra, dawajcie jako.
73 headshot percentage. Uuu.
Nice.
No jak ty masz...
Coraz wyżej.
Jak ty masz... Ty masz...
Może kurwa awans kiedykolwiek.
Ty masz dwa fragi, no to się nie dziw.
Nie.
To, że podjebałeś dwa więcej, to...
Ha, chłopie, 14 zabójstw w karabinie snajperskim.
No grałeś jak cipa, bo umarłeś 9 razy.
Nie, no, ale że ty dostajesz głowę w locie.
Ja bym miał, 19, ale siebie zabiłem sam, także tutaj nie gadajcie.
Szkoda, że Antek 13 razy i tam powąchał kwiatki od spodu.
13 razy to...
13 ten, no nie mów lepiej.
A, nie będę. Nie, ja cię bardzo lubię na przykład i nie powiem, co myślę o tej liczbie.
Nie mów, co? Chciałem, bo
Tak.
B! B, brr. Green.
No ty kurewko jebana!
Good job, B.
Co powiedział?
Good job, B. Good job, B.
Sorry. To było zbyt mocne.
Nie rozumiem, czemu wy się tak denerwujecie.
Po co poszedłeś na tą
Tylko
Ja rozumiem.
kosę, było go zabijać?
Nie wiem, kurwa. No kurwa! Nie, kurwa. Nie mogę, kurwa. Ja kurwa pierdolę. No kurwa, no.
Dobra.
Jest na ninży, kurwa, jak? To taka.
Kucnął idealnie w tym momencie.
Jego stara kuca mi na petardę.
Tam kogoś.
No kurwa, co?
Tak, widzę, widzę, problemy mam! Kurwa! 63.
O
Kurwa. Kurwa! Jakim trzeba być jebanym głąbem, żeby to wychylać?
Dżungla, dżungla. No kurwa!
No kurwa, ile chłop? 7 hitów dostał za 40, nie mogę, kurwa, jebana gówno.
Jak ty miałeś, Antek? Miałeś?
O, nie trafiłam, uwaga.
Na blisko jebana pizda, jak ja mu matki nie szanuję, głupia dziwka się puszcza za
Pod drewnem, pod drewnem, pod drewnem i... Kurwa, obity.
Prawo, prawo.
Kurwa, no obity, no, a ja mu 17 zada... Kurwa! Topory! Kurwa, nie uciekł, tylko kucnął, bo jest jebaną kurwą i ma minus 47. Jego stara to dziwka i rucham jego ciocię taka. Ale ja... No, dobra, w locie, kurwa, ruchałem mu ciocię. Ej, w locie ciocię, ale jestem jebanym raperem.
Boże.
Połowę HP na
Podchodzi.
Tu, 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 tu. Kurwa.
To, że was słyszy, nie? Że ten...
Czekaj.
Banan cały czas.
Kurwa!
Skanuj go, skanuj go, skanuj go. Ale to jesteś balony, no.
Tak się w końcu, tak się w końcu wkurwianie Dawida.
Rasengan.
No nie.
Nani.
Zgubił się.
Oh no, no, no.
Nice!
Się go zabicie.
Jurek dojazd.
No.
Zbychu, oddaj to.
Dostałem.
Idę longa.
Nie chuja dostałeś.
Proszę, Bartek.
To też, ale to później.
Chuja dostałem.
To też, ale to później.
Na tej trumnie.
Ile ja mu zadałam?
Ja jednemu zdałem 50, a drugiemu 40, to prawie jakbym zabił, nie?
Prawie tak. Jeśli.
Nie no, on forsuje, dobra, mężczyzna podoba mi się. Znaczy co?
Prawie go zabił.
Ale cię wydymał.
Matkę mi może, znaczy co? A, po kolanie! <laughs> Musiałeś!
Antek, jesteś pewien, co ty powiedziałeś?
Uratował cię.
Czemu?
Ławka, ławka, ławka.
Nie ma ławki.
Za tobą.
Trak, trak.
Gdzie, jak on się tam?
Podchodzi mi schody.
Nice.
No,
Uwaga,
ja pikuję kuchnię, jak tu wychodzę.
Kuchnia jest ten.
No ale tak chcę postrzelać.
Kurwa, chłop rzucił we mnie nożem, no. Rzucił, kurwa, 3 kilometry.
Na głęboko był, na daleko, no.
Musisz coś zrobić.
O tam za tym filarem pewnie jest.
Ścielnij sobie.
Wychodzi ci z Fire'em.
Masz szpakę, masz szpakę.
Po co się
Kurwa, człowieku.
No rzucić ją tą paką.
Widział to ktoś?
No.
Nie, widzę pół ryja, gość dostaje kurwa w nogę, nie mogę tej gry, jest tak do pizdy.
I dwóch zrobiłem jednym strzałem, to było fajne.
Co?
Nagrał to ktoś? No tak.
Ja pierdolę.
Znowu przez ciebie strzeliłem. Coś cię bawi?
Twój głupi ryj.
O.